W mojej zawrotnej karierze ucznia, czy to w szkole podstawowej, czy w liceum, nigdy nie lubiłem historii. Zawsze uważałem, że jest to przedmiot w ogóle bezużyteczny w moim życiu. Jednak z perspektywy czasu widzę, że jest ona bardzo istotna dla mnie, dla społeczeństwa, bo nadaje nam pewny charakter tego, kim, kim jesteśmy. I tak samo jest w naszej historii zbawienia, w historii zbawienia ludzkości, ale także w, w osobistej historii zbawienia. Zobaczcie, że te pierwsze wersy z dzisiejszej Ewangelii uszczegóławiają to, gdzie Jezus się znajduje, to w jakim czasie żył i w jakiej rzeczywistości. Możemy przez to zobaczyć, doświadczyć albo wyobrazić sobie tego, co Jezus musiał e, przeżyć, e, jaka była wtedy historia polityczna, jaka była historia społeczna. I każdy z nas ma też taką historię. Zobacz, że ty i ja mamy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Kiedyś słyszałem tak, takie bardzo piękne zdanie, że Pan Bóg e, powołał nas do istnienia w konkretnej rzeczywistości i w konkretnym czasie. I w tej rzeczywistości i czasie konkretnym dla ciebie masz wypełnić swoje powołanie. Nasuwa się takie zadanie na dzisiejszy tydzień, na ten drugi tydzień Adwentu. Czy umiesz uszczegółowić swoje miejsce? Czy umiesz powiedzieć, w jakim znajdujesz się rzeczywistości, w jakim miejscu relacji z Panem Bogiem? Jest to bardzo istotne dla twojego życia, bo zobacz, że jeżeli umiesz to skonkretyzować, to umiesz powiedzieć, czy jesteś w rozwoju, w stagnacji, czy może się cofasz. Pan Bóg przychodzi. Pan Bóg oczekuje Twojego, Twojej gotowości na Jego przyjście. Ale czy Ty w tym wszystkim, co teraz robisz, w swojej codzienności, w swojej rzeczywistości, jesteś gotowy na przyjście Pana Jezusa?